Czekolad bike. Czekoladowy rower. Tam Nie wolno. Dzień dobry, Bogusia Bomba, Telewizji Zielone Ptaszki. Chcieliśmy się pana zapytać, jak pan zrobił yy, czekoladowy rower? Pomyślałem jednocześnie o podróży i czymś słodkim. I tak powstał czekoladowy rower. Nowość, sensacja całej telewizji. Czekoladowy rowerek, kupujcie szybko, zanim wszystkie się wyprzedają. O! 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 Koniec Realizacja Livia Ola Pomoc dźwiękowa Daniel Helena